No w końcu udało się znaleźć walkę, w końcu udało się znaleźć rywala. Jak się czujesz?
Czuję się bardzo dobrze, cieszę się z tego powodu, że udało się w końcu znaleźć tą walkę. Rywal miał być inny, zmienił się w sumie w ostatniej chwili, także nawet to nie było nigdzie ogłoszone, ale wszystko jest tak, jak ma być i, i jutro robimy robotę.
No właśnie, jak na ciebie wpłynęło to, że w ostatniej chwili został rywal zmieniony?
No na pewno bardzo motywująco, bo zmienili mi na po prostu mocniejszego rywala. Rywal jest, jest dużo mocniejszy niż poprzedni. Jedynie co, no to przygotowywałem się pod zawodnika leworęcznego, a tutaj no, zmiana jest taka, że, że mój przeciwnik jest praworęczny, więc, więc to jest taka duża różnica.
Opowiedz, jak waga, bo ostatnio zbijałeś do sześćdziesięciu sześciu, teraz siedemdziesiąt kilogramów. Jak się czujesz?
Czuję się bardzo dobrze, w sumie podobnie jak do sześć sześć. Nie miałem dużo tych kilogramów, zrobiłbym na dzisiejszy poranek również sześćdziesiąt sześć kilo. Nie byłoby to dla mnie problemem, aczkolwiek na razie będę się bił chyba w siedemdziesiąt, zobaczymy, jak się będę czuł na walce, ponieważ póki co za takie pieniądze nie ma sensu zbijać tylu kilogramów.
Rozumiem, że w zbijaniu wagi pomagał jak zawsze Michał Sobiech.
Tak, pomagał Michał Sobiech, zawsze pomaga od pierwszej, od już amatorskich zawodów ze mną współpracuje, a ja z nim i, i inaczej by być nie mogło.
Wracamy, wracają, wracają kibice do, do hali. Co to dla ciebie znaczy, tym bardziej, że ty walczysz u siebie?
No, dość tych biletów poszło i będzie bardzo dużo ludzi z mojej strony, ode mnie. No, motywuje, będzie, będę na pewno czuł wielkie wsparcie. Już tu walczyłem dwa lata temu, było bardzo dużo ludzi i, i, i no, wydaje mi się, że będzie mi się walczyć lepiej niż normalnie.
To jest też tak, że po tym czasie pandemii wracamy też w ogóle z walkami i to jest tak, że ty masz odczucie bardziej lęku i strachu, tak jak czasami niektórzy mają, czy bardziej rzeczywiście wielkiej motywacji w sobie, że chcesz już wejść i już nie możesz się doczekać tego, tego momentu?
Nie, nie, tak jak właśnie tu zaczęliśmy, że jest problem z szukaniem walk. Ja bym chciał się bić o wiele częściej niż raz w roku, bo to jest naprawdę troszeczkę śmieszne. Myślę, że teraz się to zmieni i będą te walki częściej. Co, no jest to na pewno dla mnie motywujące. Nie mam stresu, nie mam strachu. No, klatka się zamknie i, i się wszystko okaże, jak, jak będzie. No, czuję się dobrze.
Coś specjalnego przygotowałeś na jutro? Czy to raczej to, co żeśmy oglądali między innymi dwa lata temu?
<laughs> Nie, no coś tam mamy przygotowane, wiadomo.
A zdradzisz?
<laughs> Nie, nie, może po walce pogadamy, czy się udało. No a tak, no to, no to na pewno będzie duże widowisko. Szymon też jest przygotowany. To, że wskoczył na zastępstwo, tak naprawdę nic tutaj nie zmienia, bo Miał mieć walkę w maju, ona została odwołana, więc też na pewno jest w gazie, cały czas trenował, także, także damy naprawdę fajne widowisko.
Mamy szansę liczyć na trzy rundy, czy raczej chcesz to jednak skończyć dosyć szybciej?
Jestem gotowy na trzy rundy, a co się wydarzy na walce, no to się wydarzy, zobaczymy już jutro.
Powiedz jeszcze tak y, na koniec, twoim zdaniem, jaki progres wykonałeś od ostatniego starcia na wieczorze walk z Robertem Ruchałą?
Eee, pozdrawiam Roberta. <laughs> Eee, bardzo duży, tak mi się wydaje. Eee, du- dużo pracowaliśmy nad y, właśnie zapasami, y, dużo tego robiłem. Y, do swoich przygotowań dołożyłem też y, treningi z Marcinem Heldem w Bastionie Tychy, y, za co bardzo dziękuję. Y, no myślę, że dużo mi to dało. Jest tam też mocna ekipa, przyjeżdżają też różni ludzie, e, także jest z kim porobić. Dodatkowo oprócz to, co u nas w klubie, więc wydaje mi się, że na tym etapie jest to, jest to dla mnie e, bardzo potrzebne i, i jutro wyjdzie, jak to za, jak moja, jak ten rok przepracowany zaowocował i, i jutro taka wisienka na torcie podsumowująca ten cały rok.
Dobra, to życzymy powodzenia. Dzięki.